Piknik rowerowy w podtytule Otwarcie wypożyczalni rowerów w hostelu Lubrzanka. No, całe zamieszanie, nie ukrywam, jest trochę właśnie tym zainspirowane. Otwieramy wypożyczalnię rowerów. Hostel Lubrzanka to hostel, który leży pomiędzy hotelem Ameliówka a hotelem Przedwiośnie na zboczu góry Dąbrówki. Mamy tam 12 rowerków i to był taki pomysł, że skoro już mamy te 12 rowerków, ruszamy z wypożyczalnią, to może rzeczywiście zrobić coś rowerowego, oczywiście na jakąś imprezkę taką no, rowerową w temacie. Piknik rowerowy tutaj ma w programie rajd dwoma trasami. 15:30 zaplanowaliśmy rowerowy wieczór podróżniczy, więc co nieco posłuchamy o wyprawach ciekawych rowerowych po Polsce i po świecie, a na koniec ognisko i no tak naprawdę siedzimy chyba do późnego wieczora.